Hej, witajcie w 11. części vloga, w którym relacjonujemy naszą podróż dookoła świata. W tym odcinku pokażemy Wam parę fajnych miejscówek, które udało nam się odwiedzić podczas tygodniowego pobytu na najbardziej turystycznej wyspie Malezji. Ciekawostka odcinka. Lasy na wyspie Langkawi są jednymi z najstarszych na Ziemi, a ich wiek szacuje się na około 10 milionów lat. Zapraszamy.
Gościu powiedział, że to jest na 10 kg, więc tutaj wrzuciłam nasze pranie, ale to jest kurna suszarka. Teraz przez 25 minut będą się suszyć nasze suche, brudne ubrania.
Świetnie. Błędy się zdarzają, szczególnie nam. Czyli i te się suszą, nasze rzeczy i te się suszą, tak?
No i te się suszą, i te, i te. No.
Aha, czyli pralki są tutaj, tak? Stwierdziliśmy, że czekając na wysuszenie się naszego nieupranego prania, wpadniemy sobie do Maczka na śniadanie. Popłynęliśmy trochę.
Prawdziwa uczta.
Chcieliśmy trochę popróbować, dlatego tak to wygląda. Być może jest to więcej niż jesteśmy w stanie zjeść.
Być może.
Chociaż nie sądzę. Mamy tak, zakręcone frytki. Mamy tutaj lokalną czekoladę, którą pije się z lodem. Tu do tego jeszcze americano z lodem. A tutaj nasza ulubiona herbatka Teh Tarik, czyli ta ze skondensowanym mlekiem. Co jeszcze tutaj mamy?
To jest jakiś mega gorący sos, to podejrzewam, że jest do tego.
To jest sos curry, który jest z naszego kurczaka. Tak, to się nazywa Ayam Goreng, chyba jakoś tak.
Tak, tak. Tutaj mamy kulę ryżu, ale też jest mega gorąca, więc jak na razie nie będę tego dotykać.
Beef burger, czyli po prostu hamburger na nasze chyba. To jest też to kraj muzułmański, chyba nie chcą mówić na to hamburger, żeby się nie kojarzyło ze świnią, może?
Myślę, że hamburger to wcale się od tego nie bierze.
No ale słowo ham, oni tutaj nie lubią tego słowa. Spicy chicken wrap.
Ale to jest kanapka, tylko chyba owinięta w i filet of fish. Głównie dlatego, że ja go nigdy w Polsce nie jadłam.
A chyba już zniknął, także unikalna szansa, żeby cofnąć się w czasie, naprawić swój błąd i spróbować filet fisha.
To twoja mama lubi tą kanapkę, więc pewnie teraz nam zazdrości, jak ogląda.
Dobra, próbujemy. Mój beef burger jest bardzo ostry. Do tego jest z jajkiem.
Moje też jest mega ostre. Ten sam sos podejrzewam w nim.
Ua.
U mnie to jest po prostu kurczak, sałata i ostry sos.
Proszę bardzo, mamy porcję ryżu tutaj. Zaraz wylejemy na nią ten sos curry. I do tego taki kurczaczek. Fiu, fiu, fiu. No, ciekawe. No i jak filet of fish?
Filet of fish pyszny. Paluszek rybny z sosem tatarskim.
To danie jest śmieszne, no nie wygląda jak coś, co można dostać w McDonaldzie. Bardziej jakbym to tutaj przyniósł w kieszeni i otworzył sobie takie zawiniątko na tacce. Malezyjski McDonald's to na pewno ciekawe doświadczenie. Ja bym je powtórzył. A ty?
Za powtórki, ale trochę drogo jest tutaj.
Za tą tacę zapłaciliśmy 50 zł. W porównaniu z cenami, które są na straganach dookoła, przepłaciliśmy.
Wyjęłam nasze cieplutkie ciuszki z suszarki. No i teraz w końcu się piorą. Tylko kurna bez proszku ani bez płynu. Kolejny wieczór na Langkawi spędzamy na nowym markecie. Do tej pory chyba największym, jaki widzieliśmy tutaj na wyspie. Więc zaraz damy wam relację z tego, czego dzisiaj spróbowaliśmy. Zobaczcie, ile jest ludzi. Standardowo najpierw rundkę, żeby zobaczyć, co tutaj dzisiaj sprzedają. No i później coś sobie wybierzemy. No ale rybka w takiej temperaturze, to nie wiem.
No ten market jest naprawdę ogromny. Możemy z czystym sumieniem polecić tego typu markety na Langkawi i ogólnie w Malezji. To jak pachnie, co? To jest chyba cebula. Cebularz. Ładnie pachnie, może sobie spróbujemy takiego kawałeczka. Powiem szczerze, że jeśli ktoś lubi street food, no to ciężko wymarzyć sobie lepsze miejsce. To tyle nowych rzeczy tu widzimy. Próbujemy tylko niektórych, bo po prostu nie mamy miejsca już, jak się zapchamy jakimś ryżem albo bułą. Oczywiście są wyjątki, ale większość rzeczy tutaj naprawdę wygląda spoko. Thanks. Mamy mango sticky rice, czyli jeden z tutejszych przysmaków, tutejszych tajskich.
Ogólnie to jest mega dużo tajskiego jedzenia. Buła, wcześniej wspomniana. <laughs>
Tak, po prostu zwykły naleśniczek za złotówkę, ale po Indiach kolejna rzecz, która nas urzekła, czyli tak zwane roti. Gruby taki chlebek, który się fajnie ciągnie.
Ja. Ma kilka warstw jak ciasto francuskie.
Zobaczcie, ile tutaj tego jest.
Musimy pilnować naszego budżetu.
Tutaj mamy pseudokawę. No i już klasyk. Teh Tarik. Odkrycie wyjazdu. Moim zdaniem Teh Tarik odkrycie wyjazdu. To jest naprawdę pyszne. Thank you. Wszyscy z tymi siatami chodzą, my już po prostu obłowieni. <laughs> A wydaliśmy pewnie 20 zł albo nie. Próbujemy lokalnego cebularza.
W środku jest kurczak, ziemniaki, tak, cebula. Coś mi to przypomina, ale co? Nie wiem.
Jak dla mnie to jest taki słodki falafel. Taki kotlecik wegański. Tylko że to ma mięso. Kurde, ostatnio jak sprawdzałem, to Polska nie miała żadnych kolonii, a wydaje mi się, że Langkawi jest przez nas skolonizowane. Nie, na serio. Polski słyszymy non-stop. Dziennie, kilkukrotnie. Tutaj na markecie to są głównie Polacy. Ten rejon Malezji północny słynie z między innymi pomelo. No skoro tak Malezja pomelo stoi, no to szkoda by było nie spróbować.
Jedynym minusem tych marketów to to, że nie ma gdzie usiąść, więc trzeba jeść na stojąco. Co nie jest złe, gdyby nie to, że ma się zazwyczaj kilka toreb i picie.
Pantai Cenang, witajcie w Pantai Cenang. Dzisiaj pokażemy wam pokazy ogni, których jeszcze nigdy nie widzieliście. Dochodzi 10, ale zobaczcie, tutaj dopiero plaża się budzi, plaża budzi się do życia. Jak ciepło się robi od razu. Kosztujemy pomelo już pomelo.
<laughs> Ale ja lubię pomelo. A to jest takie słodziutkie.
Pomelo super. Tym razem próbujemy mango sticky rice. Tutaj mamy mango oczywiście, a tutaj mamy mleczko kokosowe. Tak przynajmniej mi się wydaje. Może mnie ktoś poprawić, jeśli się mylę. No spoko to jest. Nie powiedziałbym, że jakieś fenomenalne albo coś, co mógłbym jeść w kółko. No ryż z mango, takie. Okej. Spoczko.
26 dzień naszej podróży. <laughs>
Ej, to mój tekst!
Zaczynamy o godzinie 13 śniadaniem w Golden Bamboo Cafe.
Dzisiaj w planach mamy śniadanko i wyjazd na drugi koniec wyspy w poszukiwaniu pięknej plaży.
Ale super klimat. Thank you.
Wygląda to smakowicie. Dzisiaj pozwoliliśmy sobie na trochę więcej luksusu.
U mnie kanapka z jajem, frytki i sałatka.
No i zjedzone. Ruszamy na plażę. Bardzo fajne miejsce. Bambu Cafe Langkawi. Zdecydowanie polecamy. A, zobaczcie, jakie miejsce jest ukryta ta knajpka. Z tej perspektywy w ogóle nie zachęca, ale tam w środku było magicznie.
Patrzcie na to! Wow! No, to jeszcze nie jest plaża, na którą jedziemy. Nasza jest za kilka kilometrów, ale te widoczki już...
Przejeżdżaliśmy sobie tędy akurat. Pokaż tam widzom, co tu się dzieje.
Jezu.
<laughs> I czapkę, i sandały. Dobra, kochani, jesteśmy.
Ale to jest pięknie!
Dotarliśmy na plażę i rzeczywiście sympatycznie tutaj, fajnie, przytulnie.
Patrz na to!
<laughs> Jak mało ludzi w ogóle, jaki spokój, co?
No nie, ekstra to jest.
Mamy ciszę i spokój, ale mamy też restaurację. Do wypożyczenia są kłady, kajaki, supy, jetski i nawet banan. Langkawi, mega pozytywne wrażenie, polecamy każdemu.
Tam w ogóle można sobie kupić świeżego kokosa. Tam jest piwka.
No, to ty sobie weź kokosa.
How much is it? 20 per person? Yeah, but not now, we don't have time.
Ze względu na to, że dzisiaj indeks UV stuknął w 10, czyli słońce naprawdę smaży, usadowimy się w cieniu. Chciałem powiedzieć, że bardzo jest spokojnie, ale właśnie ktoś tam pędzi tak zwanym speedboatem. Ale praktycznie w ogóle nie ma fal. Zobaczcie, to jest dosłownie jak jezioro. Opa.
No pięknie. No i przede wszystkim mamy tutaj pieska. Tak. Kto tak pięknie podaje łapę? Kto tak pięknie podaje łapę? I ma takie piękne białe zęby.
Spadamy z tej plaży, choć spędziliśmy tu naprawdę wspaniały dzień. Rajska plaża. Zobaczcie, widzowie, jak to wygląda.
Szokująco piękny zachód słońca.
Następnym razem, jak przyjedziemy na Langkawi, przywozimy ze sobą namiot, rozstawiamy go na tej plaży i siedzimy tu tyle, na ile tu przyjedziemy.
Nie zgadniecie, gdzie przyjechaliśmy. Nigdy w życiu byście nie zgadli. Mógłbym wam dać 5 podejść. Nie wiedzielibyście, gdzie jesteśmy w tym momencie. Dlatego już wam powiem. Jesteśmy na nocnym markecie. Wiem, że mówiłem to wczoraj, ale ten chyba jest największy. A jesteśmy tu prosto z plaży. W ogóle totalnie inna strona wyspy. Do domu mamy jeszcze jakieś 30-35 minut skuterem.
Mówiliśmy wam już chyba, że codziennie ten market jest w innym miejscu i w piątki akurat jest obok tej plaży. Cóż za zbieg okoliczności.
Do picia bierzemy sobie teh hijau. Is it green tea? Zielona herbatka.
Babciu! <laughs> Ale pyszny.
Teraz spróbujemy sobie burgera. Ayam to kurczak, daging to wołowina. 3 ringity, jest to uczciwa cena. Widzimy, że tutaj pan na bieżąco robi świeżutkie burgery. Zwykły burger, bo bez żadnych fanaberii. Po prostu burger z marketu za 2,80 złotego. Mamy tu trochę kapustki, kotlecik taki <laughs> trochę lichy. No ale słuchajcie, nie możemy oczekiwać zbyt wiele. Próbuj.
No i sos, który oczywiście wygląda na ostry.
Tutaj keczupu się raczej nie je. Wszystko, co wygląda jak ketchup, to po prostu sos chili. Warty swej ceny?
No swojej ceny tak, ale...
Powtórzyłabyś ten numer?
Nie, chyba nie.
Okej, ustaliliśmy, że to są ci sami sprzedawcy, którzy po prostu po tych marketach się kręcą. <laughs> Dzisiaj jest nasz piąty dzień na markecie chyba. Po kilku dniach chodzenia te markety noc w noc poznajemy już twarze tych sprzedawców. Spróbujemy znaleźć jeszcze coś, czego nie jedliśmy.
Myślę, że powinniśmy zjeść mini coconut pancake.
Dobra, próbujemy sobie tych malutkich pancake'ów kokosowych. Za 6 takich płacimy 3 ringity. Jedyne, co mnie martwi... Oj, gorące. Jedyne, co mnie martwi, to to, że strasznie dużo widać na nich tych czarnych kawałeczków, jakby odłamków z patelni albo po prostu jakiegoś przypalonego oleju. Nie wygląda to zbyt smakowicie, szczerze mówiąc. No ale podobno są to malutkie naleśniki zrobione właśnie z kokosa. W środku takie dość wilgotne, można by powiedzieć.
I żelek w środku. Ale smaczne, bardzo kokosowe.
Słodkie czy nie?
Słodkie.
Ale takie jak Raffaello?
Nie aż tak. Dobre, ale to, że to jest takie gumowe, nie wiem, czy to widać, trochę jest dziwne. Tak jakby po prostu w środku nie było zrobione.
Mhm. W smaku jest ok, ale konsystencja mi nie odpowiada. Można by to porównać do jajka sadzonego, ale takie, które się jeszcze dobrze nie ścięło. Kiełbaska z wołowiny. Za jeden kawałek płacimy 6. We gonna have one, okay? Dość droga, co? Jak na taki jeden kawałek. 6 ringgitów. Dość sporo.
By była dobra, bo mnie wyglądem nie zachęca.
Szaszłyk z kurczaka podobnych rozmiarów kosztuje jakieś 10 razy mniej.
70 tych cent.
No i spróbujemy tej naszej kurde kiełbaski. Oj, ale twarda. Bardzo twarde.
A chociaż dobre?
Czemu to jest takie czerwone w ogóle? Bardzo czerwone. Nawet ta kiełbasa jest słodka. Dziwne, to jest w smaku trochę dziwne dla mnie. Kiełbaska lekko pikantna. Nie jest to nie wiadomo co, ale nie jadłem takiego czegoś jeszcze. Konsystencja jest inna niż nasza kiełbasa. W smaku też jest trochę inna. Gdyby ktoś mi to dał z zamkniętymi oczami, to nigdy bym w życiu nie poznał, że jem kiełbasę.
Niedobre to jest. O Jezu, strasznie się to gryzie beznadziejnie.
Niedobre czemu?
Czy żuję właściwie? Nie za żulkę, nawet tego nie przełknę.
Z takich dziwniejszych rzeczy mijaliśmy smażone na głębokim tłuszczu kurze łapki i żołądki krowie pokrojone w jakiejś zupie. Trochę głupio mi było to nagrywać, żeby sobie nie pomyśleli, że ich oceniam. Ogólnie spróbowaliśmy już większości rzeczy, których nie znaliśmy. Na ten moment już raczej wszystko się powtarza, więc chyba zjemy sobie coś takiego w miarę normalnego teraz, może jakiś makaron i będziemy spadać do domu. Mamy tutaj te fajne małe bananki, które rzekomo są bardziej słodkie niż nasze. Ale obalam ten mit. Jeśli są bardzo dojrzałe, są bardzo słodkie, tak samo jak zwykłe banany. Jeśli są bardzo dojrzałe, są bardzo słodkie. Nie wydaje mi się, żeby te małe były dużo słodsze niż zwykłe. To chyba jest tarta papaja.
Tak.
Tutaj nie wiem, co to może być. Ojej, to też nie wiem, co to może być.
To są rozmoknięte kurze łapki. Spadamy stąd.
To by było na tyle dzisiaj.
Stacja benzynowa nazywa się Burak Oil. Ha.
No i tym akcentem żegnamy się. Widzimy się jutro.
Pa. 26 dzień podróży. Gdzie to zleciało? W tej rajskiej scenerii naprawdę czas szybko leci. Zaczynamy ten dzień standardowo od śniadanka. Troszkę się przeziębiłem w tym autobusie na prom. I od tamtej pory taki trochę mam zatkany nos. Gdyby nie to, to na Langkawi było po prostu idealnie. Kawa, którą dostałem, no to jest po prostu demon. Boję się pić, bo nie wiem, czy dojadę do domu. Myślę, że przynajmniej 6 shotów espresso tutaj weszło.
No a u mnie też śmieszna sytuacja. Bo najpierw chciałam zieloną herbatę, ale na ciepło. Pan powiedział, że nie ma, więc zrobił mi czarną, której nie było w karcie. A przynieśli mi zieloną i tą mrożoną i z mlekiem.
Znamy ją z marketu, także spoko. Przyszedł mój pad thai, wygląda smakowicie, co prawda ja akurat wolę te krewetki takie, wiecie, podrabiane. <laughs> Gumowe krewetki. Tu mam takie autentyczne, no i będę musiał się z nimi rozprawić, ale wygląda to naprawdę całkiem smacznie.
<laughs> Miał na myśli już obrane krewetki bez głowy, a nie podrabiane krewetki.
Boję się, że tak dobrego pad thaia nie zjem nawet w Tajlandii.
Wow. O nie! Są tu suche rybki.
<laughs> Nasz malezyjski koszmar. No jak?
No jest smaczne, ale wolałabym zjeść swoje.
<laughs> Z tymi rybkami chodzi o to, że praktycznie wszystkie dania kuchni malezyjskiej mają więcej bądź mniej takich właśnie suchych rybek, tak jak takie trociny, rybie trociny. Przed chwilą widzieliśmy czarne małpki, to było coś niesamowitego. Mam nadzieję, że jeszcze je spotkamy, żeby je nagrać, ale mają całe czarne mordki i tylko takie białe kropki wyglądają jak małe szkieleciki.
<laughs> Nowe zwierzątko do kolekcji.
Czarna małpka. W Indiach widzieliśmy już białą małpkę, widzieliśmy te makaki. Jeszcze nie mieliśmy tylko kapucynki.
I orangutana.
O właśnie.
I nosacza.
A gdzie nosacze żyją?
Na Borneo. <laughs> Zobacz, kto tu jest.
Cześć! O Coś tak gapi. Nie gap się, ty. Kurde, patrz, patrz, patrz. Normalnie małpa nam kradnie coś ze skutera, żeby nas nie ugryzła. Gdzie on poszedł? Poszedł sobie? Dobra, chodź, jedziemy stąd. Zaraz wyskoczy tu z krzaków. Okej, spadamy stąd.
Słuchajcie, wjechaliśmy tu na punkt widokowy, ogólnie jest super. Są tutaj takie dzikie małpy, które trochę wzbudzają w nas strach. A, no i jeszcze paliwo nam się kończy w skuterze, praktycznie już w ogóle go nie mamy, więc będziemy się turlać w dół po prostu.
Czy zjedziemy i dotrzemy na stację benzynową? No to ja nie wiem, nie? Fajne schodki. Proszę bardzo, viewpoint.
Dźwięk dżungli.
Zatrzymaliśmy się przed chwilą, żeby ponagrywać trochę z drona na drodze. I kurde, z tej dżungli zaczęły dochodzić takie dźwięki, że ja już się zaczęłam bać i sobie tylko pomyślałam, że jeśli skończy nam się tutaj paliwo, to nie wiem, co zrobimy. W życiu nie chciałabym tutaj spędzić nocy. Aaaa! Małpy coś zaczęły do nas krzyczeć, chociaż to były chyba trochę inne dźwięki, odgłosy małpie niż ja znam. Więc nie wiem, co to było za stworzenie, oczywiście niczego nie było widać. No ale dobrze, no jedziemy na dół. No zaraz będą znowu, bo one tam były dalej. Nie widać ich. Czy ja wiem, gdzie one są, ale na kamerze tego nie widać, więc rzucimy wam film z telefonu. Udało się! <laughs> No, ledwo, ledwo.
Okej.
Kolejny dzień, nowa plażka. Fajną znalazłam?
Mega. Mega, mega, mega.
No, klasa. <laughs> Patrzcie, nikogo tu nie ma. O, tam tylko jacyś lokalsi. I my.
Boże, to jest tak pięknie. Malezja oczarowała nas. Po prostu nie chcę stąd wyjeżdżać. Jeśli ktoś z was szuka pracownika może na pracę zdalną, nie przeszkadzałoby wam, gdyby ten pracownik był 7 godzin w strefach czasowych od Warszawy, to dajcie znać. Tu jest jeden taki To drugi. My sobie tu chętnie zostaniemy w tej Malezji jeszcze trochę, tylko kotka Bobiego byście nam mogli wysłać pocztą, bo tęsknimy za nim trochę. No i za wami też przecież, kurde, no wiadomo. Właśnie nagraliśmy dla was małe Q&A w takiej rajskiej scenerii. No pięknie jest, po prostu bajecznie. Langkawi bardzo, bardzo, bardzo nam się podoba.
Bardzo nam się tu podoba.
Dobra, już nawet nie będę ubierał tego w żart. Jest kolejny wieczór, my jesteśmy na kolejnym food markecie, a tak naprawdę to na tym, na którym byliśmy już 3 razy. Jesteśmy tu, bo jest tanio, dobrze i blisko domu. Także nie będziemy wam ściemniać. Idziemy zjeść pewnie
Pakrapało.
coś, co już jedliśmy. No bo dzisiaj nie mamy za bardzo nastroju na eksplorowanie nowych smaków. Tym bardziej, że już większość z nich poznaliśmy, więc nawet nie ma co eksplorować na dobrą sprawę. Troszkę sobie pojedliśmy i tym sposobem kończymy 27 dzień podróży. Kurde, normalnie zobaczcie, mamy kotka na chacie. No za każdym razem jak otwieramy drzwi, to tu wbiega, jest taki przyjacielski, on jest taki kochany. Chodzi się do nas łasi non stop ten kotek po prostu. Niedorzeczny jest. Niedorzeczny. Jestem dobry kotek. Ten kot w ogóle mieszka sobie normalnie tu na podwórku. Pod krzesłem takim śpi jednym. Ale jak tylko widzi ludzi, to przychodzi i się kładzie pod nogami, no i nie da się go nie pogłaskać. Jest taki przyjacielski. Niestety, ale to aż ostatni dzień na Langkawi. Kwestie organizacyjne zostały, jedziemy na pocztę, znowu wysłać trochę pocztówek i
I co? Ostatnie plażowanie dzisiaj.
to ostatnie plażowanie. Będziemy cieszyć się tą piękną wyspą po raz ostatni, ale pewnie jeszcze kiedyś tu wrócimy.
Niewykluczone.
Tak wygląda poczta na wyspie w miejscowości Kuala, która jest chyba stolicą. Miejmy nadzieję, że to dobra skrzynka.
Swoją drogą wysyłamy do Was pocztówki za to, że udostępnialiście nasze rolki. Że leci kilka.
<laughs>
Jeśli dolecą, ale to dowód na to, że wysyłamy.
Dziękujemy i mamy nadzieję, że wszystkie dojdą. Rzuć, będzie dobrze. Napiszcie nam albo oznaczcie na story, jak dojdą. Kurczę, słuchajcie, tutaj jeszcze nie weszła ta rewolucja cukrowa. Stare, dobre Lipton Ice Tea z cukrem, bez słodzika. Och. Ale jest lipa, mamy kapcia. Ajajajaj. Plus jest taki, że jesteśmy jakiś kilometr od naszej wypożyczalni.
Plus jest taki, że to dzisiaj się stało, jak jutro rano mamy prom, a nie jutro w drodze na prom.
Oj. No co?
Szczęście w nieszczęście, bo to mogło się stać wczoraj w tej dżungli, gdzie straszyły nas małpy, ptaki i inne stwory. O, czekaliśmy może 6-7 minut. Właśnie podstawiono nam nowy skuterek, także super akcja. Kolejna i ostatnia plaża na Langkawi, którą odwiedzimy. Chyba rzuca się w oczy to, że nie jest zbyt tłoczno. Fajne to jest tutaj. Wydaje mi się, że Malezja będzie takim kierunkiem jak Tajlandia. Jeszcze nim nie jest. Ale fajnie tu być jeszcze przed tym czasem, kiedy to wszystko stanie się mega popularne, bo wszystko tu jest. Niczego jej nie brakuje. Langkawi ma wszystko, żeby stać się bardzo popularnym kierunkiem. Jeszcze bardziej niż już jest.
Tak nam mija ostatni wieczór na Langkawi.
Ach.
Musicie tu przyjechać.
Pewnie już kiepsko nas widać, ale żegnamy się stąd i widzimy się już w następnym punkcie naszej podróży. A gdzie dokładnie? Pewnie już wiecie z Instagrama, a ci, którzy jeszcze nie wiedzą, to dowiedzą się w kolejnym vlogu. Także do zobaczenia. Pozdrawiamy Was gorąco. Przesyłamy buziaki. Pa!
Pa!